I podkreślam jedną rzecz tak samo, że to jest kolejny sezon, może trzeci czy czwarty, w którym nie opłaca się bardzo jabłek trzymać. No wiadomo sprawa, że ten wyskok wiosenny w ubiegłym roku, te trzy cztery złote, ale to jeżeli bierzesz złoty, złoty dwadzieścia, złoty trzydzieści, czterdzieści prosto z sadu, bez kosztów, bez kontroli, bez prądu, bez ludzi najmowania do sortowania. Witam, Krzysztof Cybulak z Kopaniny Kaliszańskiej, gmina Łaziska. Jesteśmy w sadzie w gospodarstwie moim i syna Maćka. No jest styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Nie wiem, czy to jest dobry czas już na podsumowania, ale dobry czas na podsumowanie pewnego etapu naszego sezonu właśnie dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No co się wydarzyło w tym roku? Znowu były szkody przymrozkowe, miejscami, głównie Sandomierz, miejscami u nas, miejscami yy, mazowieckie. I każdy myślał po roku poprzednim, że będzie to znowu dobry sezon, no bo sygnały były takie, że rzeczywiście w Europie też będzie mniej jabłka, w ogóle na świecie będzie mniej jabłka. Też były szkody w Niemczech, w Holandii, Bałkany, częściowo Rosja, nawet częściowo Ukraina. No i mi się wydaje, że spora część sadowników jest zawiedziona na razie przebiegiem tego sezonu, bo mimo że ceny są, nie są złe, nawet można powiedzieć miejscami są dobre, bo ceny mniej więcej od złoty dwudziestu tam do złoty pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu to nie są złe ceny, jak na przykład jabłko czy prosto z sadu, czy jabłko z chłodni zwykłej. No ludzie zaczynają niektórzy już otwierać kontrolę, ale można było niestety więcej ugrać w tym sezonie. No bo w związku z sytuacją w Europie. I każdy myślał po wiośnie ubiegłego roku, kiedy to ceny nawet podskoczyły do czterech złotych, że da się utrzymać tą cenę. I powiem szczerze, że tu jest troszeczkę może, jak zwykle będzie pretensja do grupy, czy do grup i do firm, że te ceny nie utrzymały. Że można było nawet dwa czy dwa pięćdziesiąt utrzymać tą cenę. I też by było dobrze. Ale niestety były sygnały właśnie nawet do naszego związku, że grupy producenckie, że niestety markety, jest duże parcie marketów na obniżkę cen. No i zaczęło to się we wrześniu promocjami na złoty tam sześćdziesiąt dziewięć, złoty siedemdziesiąt dziewięć. No i dlatego była taka nasza akcja <clears throat> pod siedzibą Biedronki, Jeronimo Martins w Warszawie, pikieta, ze względu na to, że Złoty sześćdziesiąt dziewięć to sami się przyznają w grupach i w firmach, że to jest osiemdziesiąt groszy dla sadownika. Przy kosztach grupy i kosztach opakowania, transportu, palet, narożników. No i no jak na taki sezon, gdzie przemysł wychodzi sześćdziesiąt groszy, wychodzi nawet, to, to jest śmiech. Śmiech na sali po prostu. Przyszły te promocje, trzeba to było jakoś przeżyć. Promocje są co dwa trzy tygodnie <clears throat> poniżej dwóch złotych. Tylko boli nasza druga, druga strona boli nas tak samo, że po, po promocji ceny jabłka kosztują od trzech pięćdziesięciu do czterech pięćdziesięciu w tych marketach, a sadownicy wiele więcej nie biorą. Jeżeli, jeżeli dla sadownika jest cena złoty dwadzieścia czy złoty trzydzieści, czterdzieści, no to tu jest jakaś taka proporcja dziwna. Oczywiście Urząd Konkurencji Konsumenta yy, stwierdził, że rzeczywiście yy, Biedronka, czyli firma Jeronimo Martins, no trochę przesadziła z tymi wszystkimi swoimi promocjami i traktowaniem rolników, sadowników, warzywników. No i mają zapłacić karę kilkaset milionów, bodajże siedemset ileś, ale ta kara pójdzie do Skarbu Państwa, a sadownicy czy warzywnicy zostaną tak, jak zostali, z niczym. <laughs> No i niestety y, dalej będzie się to wszystko robić, dalej wszystkie sieci będą y, żerować na, na rolniku, sadowniku czy warzywniku, no bo promocja, promocja to ma ściągnąć klientów i niestety promocja musi być. Nie wiem, jak to w ogóle wszystko rozwiązać. Nawiążę teraz do przemysłu, jeżeli chodzi o ceny owoców do przemysłu, począwszy od truskawki, skończywszy na jabłku przemysłowym. No, był to dobry sezon, nie trzeba w ogóle narzekać przy takich cenach, jakie były, czy malin, czy porzeczki. No, po raz pierwszy było odbicie porzeczki czarnej. Yy, wydawać by się mogło, że też można było troszeczkę więcej ugrać. Tym bardziej, że wiemy, jakie są teraz ceny. No ale jest jak jest, dobrze jest. Tylko teraz już słyszymy o spadku cen po nowym roku właśnie, mają się otwierać przetwórnie i prawdopodobnie już słyszę właśnie około trzydziestu ośmiu do czterdziestu groszy ma być przemysł, jabłko przemysłowe na skupach już po, w tym nowym roku. No cóż tu jeszcze można mówić? Jabłko, jeżeli chodzi o eksport. Powiem bolesną prawdę. My tak naprawdę, wysyłając sześć lat temu ponad milion ton jabłka do Rosji, na wschód, to w obecnej sytuacji my nie mamy gdzie tego jabłka sprzedać. Jedynie co możemy zagrać, to ceną. No niestety milion ton nie wysyłamy za granicę. Wyślemy sto pięćdziesiąt dwieście tam przez Białoruś, oczywiście do Białorusi i dalej. Wyślemy sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy ton do Egiptu, po, tam po dwadzieścia trzydzieści tysięcy ton tam z Czechy, osiemdziesiąt tysięcy ton Rumunia, z tego co słyszę, trochę do Bułgarii, to na zachód też oczywiście tam jedni mówią, że sto pięćdziesiąt tysięcy, ale to jest może połowa, może ciut więcej. My się dusimy z tym jabłkiem. A ile sadów przybyło w ciągu ostatnich kilku lat na modernizację? Fakt faktem, że Jest bardzo, bardzo duża ilość sadów zaniedbanych. Ludzie po prostu zaprzestali. Naprawdę jest taka sprawa, że nawet jak rozmawiałem właśnie tu z kolegami z Górejskiego Okręgu, to takiego ładnego jabłka typowo deserowego, konsumpcyjnego, to oni liczą, że jest czterdzieści do pięćdziesięciu procent. Są sady opuszczone w ogóle, ludzie nie chronią albo chronią tylko po to, żeby na przemysł. No i zaczyna się tak zwana właśnie <clears throat> bieda w sadownictwie pod tym względem, że ludzie już nie mają na odnowienie produkcji. Bo co z tego, że są ceny, jak dla niektórych jest klęska i nie mają plonu, to nic nie pomoże, złotówka za przemysł i trzy złote za jabłko. No i jakąś taką spiralę niechęci i słabej sytuacji finansowej, to wszystko się narasta i naprawdę powiem szczerze, że u nas tak samo tutaj w Lubelskim właśnie, tu w powiecie opolskim czy kraśnickim jest masa sadów, które kiedyś były bardzo dobre, bardzo dobre plonowały, jakościowo było dobre, a teraz po prostu tylko tam chronione są kilka razy, żeby aby coś urosło i na przemysł. No i to jest właśnie y, powód do tego, że z tym jabłkiem różnie się dzieje, jeżeli chodzi o jabłko konsumpcyjne. Bo myśmy roz-, w rozmowie z grupami producenckimi podnieśli taki temat, że grupy producenckie kupują, owszem, no bo mają swoich członków, może jabłko dopieszczone, ale posiłkują się obcym jabłkiem. No i z tego, co tu widzę, tu w okolicy, jakie jabłko oddają do tych grup, to jest pożal się Boże. Ja nie wiem, co tam im wyjdzie w tych skrzyniach w ogóle co roku. I to właśnie dobrego sadownika denerwuje, że to za to jabłko jest płacone tyle samo, co temu sadownikowi, co do końca chroni, do końca nawozi. No to jest takie przykre właśnie dla tego sadownika, no nie? I to jest właśnie taka niesprawiedliwość. I podkreślam jedną rzecz tak samo, że to jest kolejny sezon, może trzeci czy czwarty, w którym nie opłaca się bardzo jabłek trzymać. No wiadoma sprawa, że ten wyskok wiosenny w ubiegłym roku, te trzy cztery złote, ale to jeżeli bierzesz złoty, złoty dwadzieścia, złoty trzydzieści, czterdzieści prosto z sadu, bez kosztów, bez kontroli, bez prądu, bez ludzi najmowania do sortowania, no to, to nawet weźmy sytuację roku dwa tysiące osiemnastego. Było pięćdziesiąt groszy prosto z sadu, czterdzieści, no i później się okazało, że i z chłodni było, skontrolowana cztery była taka cena. Czyli po raz kolejny, że się nie opłaca bardzo prze-, przechowywać. No i, i teraz mamy taki sezon, że jest, ceny spadają. Teraz zaczęły właśnie grudzień, styczeń ceny spadać. No sezon jest ciekawy, zobaczymy jak się skończy. Każdy liczy oczywiście, co schował jabłka, każdy liczy, że może znowu będzie te trzy złote. Życzę wszystkim tego, żeby ten sezon się bardzo dobrze skończył, żebyśmy to jabłko sprzedali, żebyśmy z pustymi chłodniami weszli w nowy sezon i wszystkiego dobrego w nowym roku dla wszystkich sadowników.